W imieniu Publicznego Gimnazjum w Wojniczu witam władze samorządowe, ale przede wszystkim społeczność wojniczan i przyległych okoliczności. Uroczystość Konstytucji 3 maja, jej uchwalenia jest niezwykle radosną. I w tradycję Wojnicza wpisało się wspólne śpiewanie, które my w dniu dzisiejszym mamy poprowadzić. Pozwolicie Państwo, że przedstawię śpiewającą grupkę z naszego gimnazjum uczniowską. Natalia Derendal, Karolinka Nowak, Joasia Zygucka, Filip Boda, Julia Kuboń, Sylwia Przeklasa, Sandra Korcyl, Weronika Senderak, Wioletta Zabawa, Estera Łabuda i Patrycja Gurgul. Wydaje mi się, że w dniu takim dzisiejszym wielkie brawa dla nich. Pogoda nas nie rozpieszcza, wprawdzie nie pada, ale dość chłodno. Zacznijmy, proszę Państwa, macie rozdane, rozumiem, takie oto śpiewniki pieśni patriotycznych. Będę mówiła Państwu, która strona, bo nie sposób nie zacząć śpiewać od Mazurka 3 maja, czyli Witaj Majowa Jutrzenko, strona 20. Dobrze będzie wyśpiewać 4 zwrotki. Przed każdą taką piosenką zaś zagram taki motyw przewodni, tak byśmy mogli osadzić się w tonacji i liczę na Państwa i wspólne radosne śpiewanie.
Nas gotowała, z piękła rodem Katarzyna, Oskarami nas zalała, chociaż kwit piękny maj, rozszarpano biedny kraj, chociaż kwit piękny maj, rozszarpano biedny kraj. W ten czas Polak sercom wokół, smutkiem pokrył blade lice, 3 maja co roku wspominał lubą rocznicę. Wzdychał tak, Boże daj, by zabłysnął 3 maj. Wzdychał tak, Boże daj, by zabłysnął 3 maj.